Tutaj pan profesor <clears throat> przed chwilą mówił, że Unia nam narzuca, żeby trochę iść może za szybko. Ja to zawsze trochę nie tyle może protestuję, co przynajmniej przypominam, że Unia to też my, więc mamy tam świetnego przedstawiciela w Parlamencie Europejskim, no i teraz jeszcze w Radzie, więc pamiętajmy, że mamy też wpływ na kształtowanie tejże polityki unijnej. No i właśnie, panie profesorze, czy możemy ją tak ukształtować, żebyśmy z jednej strony mieli świadomość, że i tak trzeba będzie stopniowo być może zmieniać ten nasz miks energetyczny, czy stać nas będzie na energię przy użyciu węgla, ale jednocześnie niskoemisyjną energię i nowe technologie i wypełnić zobowiązania wspólnotowe.
Panie redaktorze, <clears throat> pan w pewnym momencie powiedział, że ja bronię w Unii Europejskiej węgla i naszego prawa. To wynika z traktatów, że my mamy prawo stosować węgiel. Ale jak jesteśmy w kraju, to ta sytuacja się trochę zmienia. Ja zobowiązany jeszcze jestem również Państwu powiedzieć, jakie byłyby zagrożenia, gdybyśmy tej naszej koncepcji energetycznej nie zmieniali powoli. Otóż po pierwsze powiem tak. <clears throat> Takie kraje jak Francja czy Belgia odeszły od węgla, mając jego ogromne pokłady. Zamykano kopalnie, które mogły długo produkować węgiel. W Wielkiej Brytanii zamknięto, jak Państwo wiecie, z ogromnymi strajkami, które trwały ze 3 czy 4 lata w latach 80., ogromną ilość kopalń, które mogły wydobywać węgiel. To była świadoma decyzja. I ona była podjęta, ja trochę byłem, prawdę mówiąc, zaskoczony wypowiedzią pana prezydenta, bo prezydenci polskich miast mówią dość opalania węglem, dlatego że to fatalnie wpływa na zdrowie naszych obywateli. I nie z powodu CO2, jak mówił pan profesor. Jeśli w innych krajach odchodzono od węgla, to nie z powodu CO2. W latach 70. i 80. nikt w ogóle nie mówił, że jest takie zagrożenie. A więc nie pozwólmy sobie wmówić, że jeśli ktoś proponuje odejście od węgla, to dlatego, że zwariował klimatycznie. Nie. Po prostu w Krakowie powiedzieli, za parę lat nikt nie będzie mógł opalać węglem, bo my się tu udusimy. A w Londynie powiedzieli to 40 lat temu.
Więc żebyśmy nie mylili tego jakiegoś pośpiechu klimatycznego z tym, że czeka nas jakaś przyszłość, o której tu wszyscy mówią, że będziemy powoli odpływać w kierunku innych źródeł energii. Że tego nie możemy robić za szybko, to nikt nie ma wątpliwości. I to, że pani profesor, polityka energetyczna może być źródłem europejskiej jedności, bo ja miałem taki tytuł, to pani się de facto zgodziła. To, że do jedności nie doszliśmy, to widzimy na każdym kroku, nie tylko w tej sprawie, pani redaktor, pani profesor. We wszystkim niemal się kłócimy, spieramy, ale może być źródłem. I nadal jest źródłem, bo,
Się, że bezpieczeństwo energetyczne byłoby tutaj, prawda?
no to pani odpowiem, Ukraina dostaje dzisiaj 65 potrzebnego procent gazu ze Słowacji, a nie z Rosji. Zrobiliśmy wszyscy, wszędzie odwrotny przepływ na wszystkich połączeniach niemal gazowych w Unii w ciągu ostatnich 5 lat, pani profesor. I dzisiaj Ukraina, która by nie miała w ogóle gazu, bo jej Rosja zakręcała gaz, nagle ma 62 trzecie procent, 2/3 gazu ma po prostu z Unii Europejskiej. To jest oczywiście gaz rosyjski, który płynie przez Polskę, przez Niemcy, gdziekolwiek, w większości, albo norweski. Ale to nie ma znaczenia. Oni są bezpieczni energetycznie dzięki temu, że Unia zmieniła politykę. Ja nie chcę wchodzić w szczegóły. Pani profesor, różnica jest ogromna. I bardzo krótko, bo pan redaktor tu zadał mi pytanie, dekarbonizacja. Jak pan wie, panie redaktorze, zwalczałem to słowo. I dzisiaj mówi się o, już nie mówi się o dekarbonizacji. Tak samo nie ma w porozumieniu klimatycznym, nie ma w ogóle słowa dekarbonizacja. Trzeba być jakby z punktu widzenia węgla, ma to być tylko kierunek ograniczenia emisji, a nie wyeliminowania węgla. Dzisiaj nie mówi się również w dokumentach Unii coraz rzadziej, chociaż jeszcze w unijnych to jest. To trudno wyeliminować, ale w porozumieniu klimatycznym nie ma słowa dekarbonizacja. Czyli musi być carbon neutral, neutralny z punktu widzenia węgla. A więc musimy stosować czyste technologie, o których Państwo tu mówiliście. Jak będziemy stosowali czyste technologie, nikt nam niczego nie weźmie. Dlaczego nie mamy pełnej jedności w energetyce? No bo każdy kraj zagwarantował sobie inny swój własny miks energetyczny. Póki to jest wpisane w traktat, to nie ma całkowicie wspólnotowej. Ale bezpieczeństwo dostaw gazu jest na kompletnie innym poziomie niż było 5 lat temu. 5 lat temu Słowacy nie mieli gazu i Bułgarzy nie mieli gazu. Nikt nie był w stanie im pomóc. Dzisiaj oczywiście nie chcielibyśmy takiej sytuacji mieć. I teraz króciutko jeszcze, żeby to było jasne.
Jeśli sobie wmawiamy, bo ja hamuję tą politykę i pan redaktor ciągle mnie spotyka z różnymi ludźmi, zieloni tam siedzą, no, bardzo często siedzą Brytyjczycy i wszyscy szybciej, szybciej, a ja jestem hamulcowy. No to dobrze, to teraz powiedzmy sobie, czy rzeczywiście ktoś nam tutaj wrzuca coś, na co myśmy się nigdy nie zgodzili, to nieprzytomni jesteśmy? Myśmy podpisali 3 razy 20, czyli że wejdziemy w politykę klimatyczną obydwiema nogami w roku 2007. Podaję Państwu tą datę, bo to było połowa 2007 roku. Proszę sprawdzić. Wtedy był świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński na szczycie i podpisał się pod polityką klimatyczną. Dzisiaj mamy tego skutki. Ja bym tylko chciał, żeby nasza pamięć nie była zbyt krótka. Ja bronię Polski w Unii Europejskiej i prawa do polskiego węgla, przy czym jak my tego węgla nie jesteśmy w stanie w sposób ekonomiczny wydobyć, to co to za stosowanie węgla? Państwo mówicie, że tania jest nasza energia? Strasznie droga, bo ile my dopłacamy do wydobycia węgla? Przecież tego nikt nie liczy. Ja oczekuję od prezydentów miast, zwłaszcza takich, które leżą daleko od Rudy Śląskiej i od Katowic, gdzie są jeszcze kopalnie, no my nie możemy podwyższać cen energii, ale musimy w sposób bardzo mądry stymulować również nasze górnictwo, bo my dopłacamy straszne ilości pieniędzy do górnictwa. Po to zrobiliśmy reformę 15 lat temu i wypominają nam zamykanie kopalń. Żaden górnik nie został z pracy zwolniony. Każdy wychodził na własną prośbę. Dostawał odprawę i przekwalifikowanie. Nikogo nie zwolniliśmy. Ale reforma była dramatyczna. 22 kopalnie zamknięte. Po co? Żeby przez następne 10 lat wydobywać węgiel ekonomicznie. Jak my nie potrafimy go ekonomicznie wyprodukować i dopłacamy do niego miliardy do wydobycia, to to przestaje mieć sens. Ja to mówię i w Europie, i w Polsce, żeby było jasne. Ja tutaj niczego nie odkrywam. A jeśli chodzi o Polskę, to uważam, że powinniśmy poważnie zastanowić się nad powolnym odchodzeniem od węgla, broniąc czystych technologii, zmieniając technologię w energetyce, budując naziemne zgazowanie węgla 5 milionów ton. Możemy w Puławach, w Kędzierzynie, Koźlu, w Policach spożytkować na produkcję między innymi gazu, gazu syntezowego, do syntezy mocznika, do syntezy nawozów sztucznych. A więc przed nami ogromna praca i musimy cały czas iść po środku tej ścieżki.
Ani nie mówić, że ktoś nas tu zabija, bo nam wrzuca pakiet klimatyczny, bo w końcu jesteśmy, jak pan redaktor powiedział, świadomymi uczestnikami tej gry, nazwijmy to tak, w Unii Europejskiej, a z drugiej strony brońmy swojej gospodarki, swojej konkurencyjności. Jestem bardzo przede wszystkim za tym, co tu państwo mówili. Czystymi technologiami wykorzystania węgla i ekonomicznym wydobyciem węgla w naszym kraju.